Być może już to przeżyłaś. Cicha chwila, skrzyżowanie spojrzeń, które zatrzymało czas, a w tym momencie poczułaś coś, czego nie dało się logicznie wyjaśnić. Jakby twoja dusza rozpoznała coś prastarego. To właśnie nazywamy spojrzeniem bliźniaczych płomieni. Spojrzeniem, które budzi. Nie jest to zwykły kontakt wzrokowy. To przebudzenie, jakby na kilka sekund zasłona między widzialnym a niewidzialnym opadła, odsłaniając nasze prawdziwe wnętrze. W tym spojrzeniu nie ma osądu ani masek. Jest jedynie surowa, czuła prawda energii dzielonej przez dwie dusze w tej samej częstotliwości. Spojrzenie bliźniaczych płomieni to milczący język, który mówi prosto do serca. Jedni opisują to jako wstrząs elektryczny, inni jako głęboką ulgę. Większość po prostu płacze, nie wiedząc dlaczego, jakby odnalazła zagubioną część siebie z innego życia. Siła tego spojrzenia leży w tym, co ujawnia. Nie twarz drugiej osoby, lecz zwierciadło własnej duszy. Nie patrzysz tylko na kogoś. Widzisz wszystkie swoje wewnętrzne warstwy odbite w jego oczach. Dlatego spojrzenie bliźniaczych płomieni jest zarazem niepokojące i fascynujące. Nie pozwala uciec. Zmusza cię do czucia, nawet jeśli całe życie unikałaś prawdziwych uczuć. Taki moment zawsze zaskakuje. Nie zapowiada się, nie dzieje się z wyboru. Po prostu następuje i zmienia wszystko. Ci, którzy doświadczyli spojrzenia bliźniaczych płomieni, twierdzą, że już nigdy nie patrzą na świat tak samo. Bo to spojrzenie nie dotyczy tylko oczu. To spotkanie pól energetycznych, nagich dusz. Widzisz drugiego takim, jakim jest naprawdę, a on widzi ciebie. Możesz próbować o tym zapomnieć, racjonalizować, nawet zaprzeczać. Możesz iść dalej, zajmować się życiem, kochać kogoś innego. Lecz część ciebie zawsze będzie tkwić w tej wymianie spojrzeń, bo to spojrzenie aktywowało zapomniane kody w twojej świadomości. Obudziło duchowe wspomnienia, połączyło cię z misją twojej duszy. I choć ego pragnie się chronić, serce wie, że wszystko zmieniło się na zawsze. Spojrzenie bliźniaczych płomieni nie potrzebuje słów, by zostać zrozumiane. Niesie wieki połączeń, bólu, miłości, rozstań i powrotów. Gdy twoje oczy spotykają oczy twojego bliźniaczego płomienia, cała przeszłość, teraźniejszość i przyszłość nakładają się w wiecznej sekundzie. To milczące zaproszenie, by pamiętać.
Kim jesteś, kim byliście i kim jeszcze możecie się stać. Wiele osób latami próbuje zrozumieć, dlaczego to jedno spojrzenie było tak znaczące. Skąd energetyczne przyciąganie do tej osoby, nawet na odległość. Odpowiedź jest prosta, choć głęboka. Spojrzałaś w oczy swojej lustrzanej duszy. Spojrzenie bliźniaczych płomieni aktywuje pamięć jedności, miłości bezwarunkowej i wspólnej misji w tym życiu. Nic dziwnego, że po tym spojrzeniu wszystko w tobie zaczyna się poruszać. Budzą się uśpione emocje, wychodzą zapomniane traumy. Bez zapowiedzi pojawiają się pytania duchowe. Czujesz kryzys, lecz jednocześnie ekspansję. To efekt obecności energetycznej twojego bliźniaczego płomienia. I wszystko zaczęło się od tamtego pierwszego spojrzenia. Nawet jeśli relacja nie trwa w świecie fizycznym, wpływ tego spojrzenia pozostaje. Zmienia się w sny, synchroniczności, poczucie obecności. Jakby spojrzenie wciąż żyło w tobie. I żyje, bo tego, co zostało aktywowane, nie da się wyłączyć. Gdy raz zobaczysz duszę drugiego i pozwolisz, by twoja została ujrzana, więź jest przypieczętowana. Możesz się zastanawiać, co jeśli już nigdy nie spojrzę mu w oczy? Co jeśli ta osoba zniknęła? Duchowa odpowiedź jest jasna. Spojrzenie bliźniaczych płomieni nie należy do czasu ani materii. Wydarzyło się, więc istnieje na zawsze. Zapisane w polu kwantowym między wami, jego wibracja będzie rozbrzmiewać nawet w nieobecności, nawet w ciszy. Kiedy zamykasz oczy w nocy i znów czujesz to spojrzenie, to nie jest wyobraźnia. To ponowne spotkanie energii na subtelnym poziomie. To połączenie nie potrzebuje fizycznej obecności, by trwać. Spojrzenie bliźniaczych płomieni tworzy duchowy most. I ten most nie znika, on jedynie zmienia formę. To, co wcześniej było spotkaniem ciał, staje się teraz rozmową dusz. Niektórzy próbują zaprzeczyć temu, co poczuli. Mówią, że to była tęsknota, projekcja, przypadek. Ale dusza nie kłamie. Ciało drży, oddech się zmienia, serce przyspiesza, a energia wibruje. To fizyczna reakcja na spojrzenie bliźniaczych płomieni. Porusza ciało, tak, ale przede wszystkim porusza to, co daleko poza ciałem. Częstotliwość wewnętrznej prawdy. Co ciekawe, bardzo często obie osoby czują ten sam wstrząs w tym samym czasie, ale o tym nie mówią. Milczą, zszokowane, zagubione. Bo intensywność tego spojrzenia może przerażać. Odsłania wszystko naraz. Miłość, ból, pragnienie, strach, wspomnienie i tęsknotę. I to może być zbyt wiele dla dwóch ludzi o kruchych sercach i uwarunkowanych umysłach.
Być może największym wyzwaniem dla tych, którzy tego doświadczyli, jest zmierzenie się z tym, co to spojrzenie budzi. Spojrzenie bliźniaczych płomieni przynosi nie tylko miłość, przynosi lustra. Pokazuje rany, cienie, schematy, ale pokazuje też światło. Boską iskrę, która mieszka w obojgu. I to właśnie jest najpotężniejsze uzdrowienie. Zobaczyć drugiego jako duszę i samemu zostać tak zobaczonym. Wielu terapeutów duchowych uważa, że to spojrzenie rozpoczyna proces duchowego wzniesienia, bo po nim nie da się już żyć na autopilocie. Zaczynasz szukać sensu we wszystkim. Emocjonalnie czujesz, jakby dusza powiedziała: obudziłam się. I od tej chwili nic już nie wystarcza, jeśli nie jest prawdziwe, głębokie, jeśli nie dotyka duszy. Dlatego tak wiele osób przeżywa kryzys po kontakcie wzrokowym ze swoim bliźniaczym płomieniem. Bo to spojrzenie burzy struktury, zdziera zasłonę iluzji i odsłania to, co kryje się za zachowaniami, przekonaniami i zwykłymi relacjami. Nie potrafisz już zadowolić się powierzchownością. I nawet jeśli próbujesz z tym walczyć, coś w tobie już się zmieniło. Życie po spojrzeniu bliźniaczych płomieni nigdy nie będzie takie jak wcześniej. Bo nawet jeśli się oddalicie, to spojrzenie pozostaje zapisane w twojej esencji. I nadal w tobie działa. Leczy, oświeca, prowadzi. Każde wspomnienie tamtej chwili jest jak portal uzdrowienia. Za każdym razem, gdy je przywołujesz, znów się z nim łączysz. I być może pewnego dnia to spojrzenie powróci. Może się spotkacie, a może nie. Ale to, co zostało zobaczone, zostało zobaczone. To, co zostało poczute, zostało poczute. I to wystarcza, by wszystko zmienić. Celem tego spojrzenia nie jest zawsze stworzenie związku. Celem jest przebudzenie dusz do tego, kim są i po co tu przyszły. I to już jest cud. Więc jeśli doświadczyłaś tego i wciąż pytasz, czy to było prawdziwe, nie wątp. Dusza niczego nie wymyśla. Spojrzenie bliźniaczych płomieni jest rzadkie, ale gdy się zdarza, nie pozostawia wątpliwości. Zostawia ślad. Otwiera cię, przemienia. I nawet jeśli druga osoba nie była gotowa zostać, pamięć tej wymiany pozostaje duchowym światłem na twojej drodze. Na koniec wiedz, że to spojrzenie nie było przypadkiem. Było wezwaniem. Boskim kodem aktywowanym w dokładnie odpowiednim momencie. Przypomnieniem, że jesteś czymś więcej niż ciałem, myślą, przeszłością. Jesteś światłem. A patrząc w oczy swojego bliźniaczego płomienia, po raz pierwszy zobaczyłaś siebie w całości. Po tym spojrzeniu coś zaczyna cię obserwować od środka. To nie są tylko wspomnienia. To jakby delikatna, niemal niedostrzegalna obecność zaczęła towarzyszyć każdej twojej decyzji.
Zmieniasz sposób ubierania się, mówienia, a nawet marzenia. Wszystko zdaje się być pod wpływem tamtej chwili. To nie obsesja. To żywe połączenie energetyczne, pulsujące cicho, lecz nieustannie. Najbardziej zagadkowe jest to, że mimo oddalenia nadal czujesz obecność tej drugiej osoby. Nie widzisz, nie słyszysz, ale czujesz. W zwykłych miejscach, w nagle pojawiających się piosenkach, w zapachach unoszących się na wietrze. Spojrzenie bliźniaczych płomieni tworzy niewidzialny most, przez który przepływają emocje bez logiki. Możesz próbować to zignorować, ale twoje ciało wie, a serce również. Niektórzy mówią, że zaczęli widzieć powtarzające się liczby, śnić symboliczne sny albo odczuwać dreszcze bez powodu. Inni mówią, że przebudzili się duchowo, zainteresowali się energią, duchowością, tęsknili za czymś, czego nigdy nie przeżyli. To klasyczne znaki duchowej aktywacji. I wszystko to może zostać obudzone jednym spojrzeniem. Często po takim spotkaniu jedna ze stron ucieka, znika, wyjeżdża, zrywa kontakt. Nie ze złośliwości, ale ze strachu, bo spojrzenie bliźniaczych płomieni wymaga odwagi, by zmierzyć się z prawdą. A nie każdy jest gotowy. Wielu nadal żyje według ego, a ego panicznie boi się prawdy, zwłaszcza tej, która przychodzi przez bezwarunkową miłość. Ale ten, kto został, też cierpi. Nieobecność boli jak fizyczna rana. Czujesz się odrzucona, porzucona, nawet upokorzona. Ale w głębi serca wiesz, że to nie jest zwykłe. Nie jesteś przywiązana. Wibrujesz na częstotliwości duszy, która została aktywowana, a dusza nie zapomina, nie wyłącza się, nie przestaje kochać. Ona po prostu czeka i nadal cicho pulsuje. Są dni, kiedy budzisz się silna, gotowa ruszyć dalej. Ale nagle jedno spojrzenie, jedno zdanie na ulicy, jedno uczucie po przebudzeniu i wszystko wraca. Jakby energia tamtej chwili nadal unosiła się w powietrzu. Jakby czas się nie przesunął. Jakby to spojrzenie nadal patrzyło na ciebie z innego wymiaru. I w pewnym sensie tak właśnie jest. Na planie subtelnym wciąż jesteście połączeni. Wymieniacie się wibracjami, intuicją, a nawet bólem. Czasami to, co czujesz, nie pochodzi od ciebie, lecz od niego. I odwrotnie. Dlatego spojrzenie bliźniaczych płomieni nigdy nie jest tylko wydarzeniem z przeszłości. Ono trwa, rozszerza się, rozciąga. Tworzy cichą sieć komunikacji, która wykracza poza materię. Zaczynasz zauważać, że żadne inne spojrzenie nie dotyka cię w ten sposób. Inne mogą być piękne, intensywne, uwodzicielskie, ale nie są głębokie. Nie przenikają, nie czytają twojej duszy. I wtedy rozumiesz, to nie była chemia, to była częstotliwość, duchowy kod, misja.
A ci, którzy tego nie doświadczyli, nie zrozumieją. Nawet ty nie umiałabyś tego opisać. Można to tylko poczuć. W tym momencie wiele osób zaczyna szukać odpowiedzi. Sięga po duchowość, terapię, zgłębia energię, medytację, astrologię, synchroniczności. Wszystko po to, by zrozumieć to, co ich oczy przeżyły w jednej sekundzie. Spojrzenie bliźniaczych płomieni staje się portalem do nowej świadomości. Całe życie może się zmienić przez jeden moment. I nawet jeśli tamtego dnia nie padły żadne słowa, ty pamiętasz, ty czujesz, a czasem nawet słyszysz. Nie uszami, ale duszą. Ciche zdanie rozbrzmiewa w tobie: widzę cię. I ta jedna wibracja wystarcza, by wszystko zadrżało. Bo być naprawdę zobaczonym to największe pragnienie duszy i największy lęk ego. A w tamtej chwili zostałaś ujrzana. Z czasem dostrzegasz, że nie jesteś sama. Wiele osób to przeżyło. Zaczynasz znajdować świadectwa, filmy, książki, znaki. Wszystko pokazuje ci, że to nie była fantazja. To było prawdziwe. I im bardziej to akceptujesz, tym bardziej wszechświat zaczyna się wokół ciebie porządkować. Bo gdy uznajesz duszę, ona zaczyna naprawdę prowadzić twoje życie. Możesz próbować siebie przekonać, że to tylko przypadek, ale znaki nie ustają. Właściwe piosenki się włączają. Jego imię się pojawia. Oczy innych przypominają jego. Śnisz o miejscach, których nie znasz, a które wydają się znajome. Jakby cały wszechświat mówił, to nie było na próżno. To ma cel. I czujesz to, nawet jeśli nie rozumiesz. Często dusza wybiera przebudzenie przez najmocniejsze doświadczenie, a nic nie budzi bardziej niż spojrzenie, które odsłania twoją najczystszą prawdę. Spojrzenie bliźniaczych płomieni jest jak święte lustro, ale także portal. A każdy portal wymaga, by przez niego przejść. A przejście boli, bo trzeba zostawić za sobą wszystko, co myślałaś, że jesteś. Zaczynasz się zmieniać. Twoje gusta się zmieniają. Twoje priorytety. Nawet sposób, w jaki kochasz, się zmienia. To, co wcześniej wystarczało, teraz wydaje się płytkie. To, co kiedyś cię cieszyło, teraz cię nudzi. Bo poznałaś coś tak głębokiego, tak autentycznego, że nie potrafisz już przyjąć emocjonalnych okruchów. Twoje serce zostało przeprogramowane i odpowiada już tylko na prawdę. Niektóre dni są trudniejsze niż inne. Tęsknota ściska, wątpliwości wkradają się, kwestionujesz wszystko, a jednak idziesz dalej, bo ta energia cię popycha. I nawet jeśli nie wiesz, dokąd zmierzasz, coś w tobie mówi: zaufaj. Bo dusza zobaczyła, dusza rozpoznała. A gdy to się dzieje, droga już została wytyczona. Często po takim spotkaniu pojawiają się próby.
Ludzie, którzy zdają się mieć to samo spojrzenie, ale nie mają. Sytuacje, które wyglądają jak znak, ale nim nie są. To część procesu. Jakby wszechświat testował twoją intuicję, trenował twoją duszę, by słyszała to, co poza powierzchnią. Po to, by gdy nastąpi ponowne spotkanie, jeśli nastąpi, byłaś gotowa. Zaczynasz też rozumieć, że ta miłość nie była ludzka. Nie była zaborcza ani potrzebująca. Była pełna, była wolnością, była światłem i dlatego wciąż w tobie żyje. Bo nie kochałaś tylko jego, pokochałaś swoje odbicie. Boską iskrę, która mieszka w was obojgu. A ten rodzaj miłości nie umiera. Po prostu milknie, kiedy trzeba. Nawet jeśli on nigdy nie powie, co czuł. Ty wiesz, ty widziałaś, odczytałaś to z jego oczu. Bo tam nie było kłamstwa, nie było gry, to była dusza z duszą. Nawet jeśli świat powie, że to była iluzja, ty nadal w to wierzysz. Bo to było bardziej prawdziwe niż jakiekolwiek słowo. To była czysta energia, obnażona dusza, wieczność w jednej sekundzie. Czasem próbujesz spojrzeć w oczy innych w ten sam sposób, ale nie potrafisz. Bo to spojrzenie nie było wyuczone, było pradawne. Nie było ćwiczone, było objawione. I choć inni dotykają twojego ciała, to jego spojrzenie wciąż dotyka twojej duszy. I to się nie zaciera. To trwa. To cię zmienia, nawet jeśli on już nie jest obecny. Najdziwniejsze jest to, że on też pamięta. Nawet jeśli zaprzecza, nawet jeśli nigdy o tym nie mówi, nawet jeśli zniknął. Spojrzenie bliźniaczych płomieni zostawia ślady w obojgu. To pamięć duszy, a dusza nie zapomina. Gdzieś kiedyś on też czuje. Może nie zna nazwy, ale zna efekt. Wie, że to było inne, bo było. Po wszystkim pozostaje jedno wielkie pytanie. I co teraz? Co zrobić z tym wspomnieniem, które pulsuje jak serce poza ciałem? Odpowiedź zaczyna się w środku. Spojrzenie bliźniaczych płomieni nie przyszło, by uwięzić cię w tęsknocie, ale by wybudzić twoją duszę ze snu. To wezwanie, nie więzienie. To początek podróży, a nie jej koniec. Niektórzy wciąż szukają tej drugiej osoby, ale ci, którzy najbardziej się rozwijają, rozumieją, że prawdziwe ponowne spotkanie zaczyna się w sobie. Spojrzenie bliźniaczych płomieni rzeczywiście pokazuje lustro, ale odbicie, które tam zobaczyłaś, to ty sama. Piękno, ból, miłość, światło. To wszystko już w tobie było. On tylko to obudził. Teraz czas to pielęgnować, karmić, rozwijać. Uzdrowienie zaczyna się wtedy, gdy przestajesz próbować odtworzyć tamtą chwilę, a zaczynasz rozumieć, co ona w tobie aktywowała.
Tęsknota jest naturalna, ale prawdziwe zaproszenie sięga głębiej. Przekształć to wspomnienie w mądrość, współczucie, twórczą energię. Twoja dusza została poruszona. Teraz twoja kolej, by poruszyć świat tą nową wibracją. Może boleć i masz prawo czuć wszystko. Ale pamiętaj, miłość między bliźniaczymi płomieniami jest zbyt czysta, by ją wymuszać. Zbyt wolna, by ją kontrolować. Ona nie wymaga obecności, tylko świadomości. A gdy zsynchronizujesz się ze swoją duszą, ból zamienia się w siłę. Brak staje się kierunkiem. Tęsknota staje się modlitwą. Niektórzy dostrzegają, że celem spojrzenia było jedynie przebudzenie. Inni spotykają się ponownie, w dojrzalszych, bardziej uzdrowionych wersjach siebie. Ale niezależnie od tego, co się wydarzy między wami, to, co zostało w tobie aktywowane, pozostaje. Dusza teraz wie, kim jest i nic nie przekona cię, że jest inaczej. Zaczynasz przyciągać nowe doświadczenia, bardziej świadomych ludzi, prawdziwsze sytuacje. Twoje pole wibracyjne się zmienia. To nie znaczy, że tęsknota znika, ale zmienia swój ton. Przestaje być żalem i staje się ziarnem. Zaczynasz żyć nie po to, by czekać na kogoś, ale by wyrażać to, kim się stałaś dzięki temu spotkaniu. To tutaj wiele kobiet odkrywa swoją duchową misję. Zaczynają pomagać zagubionym duszom, dzielą się swoją historią, prowadzą innych, zamieniają ból w światło. To nie przypadek. Energia spojrzenia bliźniaczych płomieni budzi dary, a dary nie są po to, by je ukrywać. Są po to, by je dawać. Możesz przekształcić tamto spojrzenie w sztukę, w muzykę, w pisanie, w uzdrawianie, w mądrość dla swoich dzieci, w czułość dla ludzi, których spotykasz. Ta energia nadal żyje, nie jako zależność, ale jako źródło, jako inspiracja. Już nie czekasz na niego. Jesteś zintegrowana z tym, co ci o tobie samej pokazał. A jeśli kiedyś wróci, niech to będzie wybór duszy, a nie potrzeba ego. Niech nie przyjdzie, by cię dopełnić, ale by dzielić się, wzrastać, współtworzyć. Miłość bliźniaczych płomieni nie wymaga obecności, lecz zgodnej wibracji. Gdy obie dusze wibrują w tej samej częstotliwości, ponowne spotkanie jest nieuniknione. Ale nie musi się zdarzyć, by misja została spełniona. Największym uzdrowieniem nie jest ponowne spotkanie. Jest nim akceptacja. Kochanie bez posiadania, czucie bez przywiązywania, wibrowanie bez oczekiwań. Prawdziwe spojrzenie bliźniaczych płomieni nie odbywa się tylko oczami. Odbija się w każdej twojej świadomej, pełnej empatii i obecności akcji. Tak kontynuujesz to spojrzenie, nawet jeśli jego oczy już nigdy cię nie zobaczą. Możesz iść przez życie z tęsknotą w sercu, a mimo to się uśmiechać, bo ta wymiana dusz była darem, nie karą.
Życie powierzyło ci rzadki kod, a teraz twoim zadaniem jest odszyfrować go z czułością. Im bardziej dziękujesz zamiast żałować, tym bardziej energia tamtego spojrzenia rozszerza się w tobie. Może on też to wszystko czuje, w ciszy. Może sam przechodzi swoją drogę, nie rozumiejąc, co się wydarzyło. Połączenie jest to samo, ale droga jest indywidualna. A szanowanie czasu drugiego człowieka jest częścią duchowej dojrzałości. Ty idziesz swoją ścieżką, wiedząc, że dusze połączone prawdziwą miłością nigdy się nie gubią. One tylko spotykają się w odpowiednim czasie. Nie szukaj obsesyjnie znaków, ale ich nie ignoruj. Wszechświat mówi, we śnie, w intuicji, w synchronicznościach. Zaufaj mądrości życia. To, co twoje, współbrzmi z tobą. To, co nie twoje, rozpływa się. A to, co ma wrócić, wróci. Nie dlatego, że o to prosisz, ale dlatego, że dusze znów się rozpoznają w lustrze prawdy. Rodzi się pokój, gdy przestajesz gonić za pewnością, a zaczynasz żyć obecnością. Spojrzenie bliźniaczych płomieni nauczyło cię tego, że jedna sekunda może zawierać nieskończoność i że możesz być cała już teraz, nawet jeśli on nie stoi u twego boku. Bo dusza, która kocha naprawdę, już jest w zjednoczeniu, nawet w nieobecności. Pozwól sobie pisać nowe rozdziały. Nie wymazuj spojrzenia z przeszłości, ale pisz dalej, mając je w sercu. Ból mógł być drzwiami, ale to, co przychodzi teraz, to twój wybór. Niech ta miłość przypomina ci każdego dnia, że zasługujesz na prawdziwe uczucie. Że jesteś światłem, że zostałaś ujrzana i to wystarczy, by wrócić do swojej istoty. Jedni nazywają to przeznaczeniem, inni próbą, jeszcze inni iluzją. Ale dla ciebie, która czułaś, nie ma wątpliwości. To było prawdziwe. I więcej niż prawdziwe, to było święte. A wszystko, co święte, zasługuje na ciszę, wdzięczność i świadomość. Idziesz przez życie z kawałkiem wieczności w sercu i to jest więcej niż wystarczające. Czuj dalej. Rozwijaj się dalej. Nie czekaj już na szczęśliwe zakończenie. Twórz szczęśliwe chwile. Wylewaj to, co zostało w tobie obudzone. Pozwól, by świat doświadczył odbicia tamtego spojrzenia przez twoje istnienie, bo teraz nie niesiesz już tylko uczucia, niesiesz misję. A kiedy zatęsknisz, zamknij oczy. Wróć do tamtej chwili. Weź głęboki oddech i powiedz: widziałam jego duszę i zostałam ujrzana. To już czyni cię częścią czegoś większego. Planu, który wykracza poza umysł. Wezwania, które przyjmują tylko odważni, a ty je przyjęłaś. Idziesz dalej i już jesteś światłem na ścieżce. Może ta miłość ma jeszcze rozdziały do napisania, a może nie. Ale tak długo jak żyjesz, ona żyje z tobą.
Nie jako brak, lecz jako wewnętrzna obecność, jako wibracja, jako przewodnik, jako cichy drogowskaz, który przypomina: prawdziwa miłość nie więzi, nie żąda, nie musi się powtarzać. Ona po prostu jest. A to spojrzenie, które wydawało się tylko chwilą, było w rzeczywistości portalem, początkiem wszystkiego, wezwaniem duszy, lustrem boskiej iskry, początkiem nowego życia. Przeszłaś przez ten portal i teraz nie ma już odwrotu, bo gdy raz spojrzysz oczami duszy, świat nigdy nie będzie już taki sam. Głęboka wdzięczność za to, że byłaś z nami do końca, czując, wibrując i zanurzając się w tej świętej podróży spojrzenia bliźniaczych płomieni. Jeśli te słowa poruszyły Twoją duszę, jeśli ten przekaz przyniósł Ci klarowność, ulgę, a może nawet ciche łzy, wiedz, że nie jesteś sama. Jesteśmy połączeni czymś większym. Jeśli poczułaś tę energię, napisz w komentarzu: przyjmuję z wiarą i idę z odwagą, bo wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy, ufa i podąża za głosem serca. Ten kanał to przestrzeń światła, transformacji i duchowego przebudzenia. Dlatego jeśli jeszcze nie należysz do naszej społeczności, zasubskrybuj teraz i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnej boskiej wiadomości przekazywanej w kolejnych filmach. Pamiętaj, wszechświat nieustannie się z nami komunikuje, a anioły, znaki i spotkania dusz objawiają się wtedy, gdy najmniej się tego spodziewamy. Bądź uważna. Następny film może zawierać dokładnie tę odpowiedź, której twoja dusza szukała. Z miłością, kanał Bliźniaczy Płomień.